Witaj. Dziś pokażę Ci, w jak bardzo prosty sposób znaleźć nazwę nieznanego utworu. Po pierwsze, musisz mieć mikrofon, a po drugie program Tunatic. Krok pierwszy. Ściągasz program Tunatic z tej strony. Otwierasz go. Krok drugi. Naciskasz tą lupę i przystawiasz mikrofon do lecącego nagrania, utworu. Może być to radio, głośniki z komputera, cokolwiek. Dobrze. To ja Wam zaprezentuję, jak to działa.
So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe.
Jak widzicie, program Tunatic znalazł już nazwę utworu i zespół. Także powiem Wam, działa to bardzo szybko. Wszystkim polecam. Mam nadzieję, że się przyda. Dziękuję.